Odwróćmy jej uwagę i zabierzmy go.
Tam możemy się ukryć. Chodźcie!
A, ależ te długouchy szybko biegają. Jeśli jeszcze kiedyś spotkam tego okularnika, solidnie przetrzepię mu skórę.
Słusznie.
Tu jest jak w ogromnej paszczy. Spójrzcie na te wielkie zęby.
Stokrotku, to są stalagmity i stalaktyty. O, jest, nie zgubiłem go.
Bratku, wyrwałeś pióro jednemu z tych pingwinów? Nic dziwnego, że się wściekły.
Cóż, miałem ważny powód. Potrzebowałem dowodu, że widziałem pingwiny. Lipus nie miał tyle szczęścia.
To tylko dowód na to, że masz ptasi móżdżek.
Oddawaj! Chcę je wkleić do dziennika wyprawy. Oddawaj!
Puszczaj!
Chłopaki! Co się z wami dzieje? Dlaczego wyrwałeś pióro pingwinowi? Powinieneś szanować inne zwierzęta. Nie wolno ci ich krzywdzić, badacze tak nie robią. Ciągle się wymądrzasz. Lipus zrobił to, Lipus zrobił tamto. Chwalisz się, że znasz lodową krainę, a tak naprawdę żaden z ciebie odkrywca i ciągle dygoczesz z zimna.
Świetnie. Jeśli nie chcecie mojej pomocy, to proszę bardzo, radźcie sobie sami. Nie mam czasu dla żółtodziobów. Przyjechałem tu, żeby przeprowadzić badania i...
O!
Bratku!
Trzymaj się, bracie!
O, ratunku! Pomóżcie mi!
Spokojnie, bratku, zrzucę ci linę. Tylko mocno trzymajcie.
Nie mogę dosięgnąć.
O rety, ale się potłukłam!
Jejku, ja chcę jeszcze raz!
Jak my się stąd wydostaniemy? Cała nasza czwórka utknie tu na zawsze.
Chciałaś powiedzieć piątka.
Hmm? Niedźwiadku, obudź się!
Mm, oho. Jesteście królikami, tak? O, gdzie ja jestem?
My też się nad tym zastanawiamy.
Jak tu trafiliście?
Wpadliśmy, ty pewnie też.
No tak. Pamiętam, że zjeżdżałem ze stoku, a potem nagle zacząłem spadać. O, mama pewnie się o mnie martwi. Muszę wracać do domu. Mm, jak się stąd wydostaniemy?
Hmm.
Nie wiem, nic mi nie przychodzi do głowy.
Może zróbmy piramidę? Stokrotku, teraz ty!
O, jeszcze trochę.
O.
Hurra, udało się, wyszedłem! Królisiu, jesteśmy bezpieczni!
Brawo, Stokrotku! Teraz przywiąż do czegoś linę!
A. Gotowe! Możecie się wspinać! O.
A, a,
Daj rękę!
a, a. Aż się spociłem od tej wspinaczki.
No to już wiesz, że życie odkrywcy nie jest lekkie. Chwyć linę, Olesiu! Tak jest! Gotowy?
Mhm, mhm. I raz, i dwa.
I raz, i dwa.
<laughs> Odprowadzimy cię do domu.
Wynoście się stąd, intruzi! Olesiu! Nie!
To tu, tutaj mieszkam.
O!
Aaaa!
To ten potwór!
Uciekajcie!
Mój syneczek!
O!
Mamo! Mamo, to ja, Oleś! Nie poznajesz mnie?
A to jest mój Oleś!
Nie, mamusiu, Oleś to ja.
Hmm?
Spójrz, i co?
Hmm? Oleś, mój syneczek! Och, gdzie się podziewałeś? Tęskniłam za tobą. A on kim jest?
Naszym bratem!
Naszym bratem!
Najmocniej przepraszam za to nieporozumienie. Kiedy Oleś zaginął, zupełnie straciłam głowę. Proszę, powinniście się wzmocnić przed powrotem do obozu. Koniczynku, mam nadzieję, że cię nie wystraszyłam. Jesteś słodkim króliczkiem.
Na nas już czas. Do widzenia!
Cześć, Olesiu!
Cześć, Olesiu!
Do zobaczenia! Dziękuję za pomoc!
Tato, nie wiem dlaczego, ale jest mi przykro, że już wracamy. Szkoda, że musiałem pożegnać się z mamą Olesia. A co? Smakował ci jej rybny rosół?
Nie, ale ona była taka czuła. Tylko mamy potrafią tak przytulać.
Gdyby mama wiedziała, co się dziś wydarzyło, na pewno byłaby z was bardzo dumna. Wracajmy do domu. Ciocia Cynia nie może się już doczekać, żeby was wyściskać.
O tak, znam ją nie od dziś i jestem pewien, że bardzo za wami tęskni.
Ja też się stęskniłem. Nie każmy jej na siebie za długo czekać. Mam dość śniegu, zimna i iglo. Nie wiem, jak Lipus mógł tu wytrzymać tyle lat.
Był bardzo dzielny, ale pióra pingwina nie zdobył. O nie! Twoje pingwinie pióro!
A?
Zostawiłem je w jaskini.
Chwileczkę. Nie przesłyszałem się? Bratku, chyba nie wyrwałeś pióra pingwinowi.
Mm, mm.
Wiesz co, synu? Mam nadzieję, że ta wyprawa coś ci da. Coś cenniejszego niż pamiątka z podróży, pióro albo zdjęcie. Mam na myśli odrobinę szacunku.
Lipus nie zapisał w swoim dzienniku ważnego zdania. Zawsze szanuj tubylców i ich zwyczaje.
A, mm.
Szybko! Kto ostatni, ten zgniłe jajo!
Nie masz szans, odkrywco, biegam szybciej niż ty!
A, to się jeszcze okaże!
Tato, czy ta odrobina szacunku, którą bratek ma wziąć, jest ciężka? No bo wiesz, nasze sanie są już troszkę przeładowane. Powiedziałem coś śmiesznego?
Kraina lodowców to nie miejsce dla królików.
Słusznie, Ludwiko, dobrze, że odleciały.
Wersja polska, Telewizja Polska, Agencja Filmowa. Reżyseria Dorota Kawęcka, tłumaczenie i dialogi Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Jakub Milencki, kierownictwo produkcji Monika Wojtysiak.